No i dzień czwarty.
Czwarty.
Agaty kalendarz. Gdzie ty masz tą czwórkę?
O, to.
Coś większego dzisiaj? Co to jest?
Róż?
Widać to podniecenie w oczach, żeby to wyciągnąć.
No dobra, mam, uwaga. Uwaga, taki jakiś trochę taki dziwny ten róż. No taki właśnie nie różowy, taki bardziej brzoskwiniowy bym powiedziała.
Czyli to jest, nie jest róż, tylko to jest brzoskwiń.
<laughs> Mamy też lustereczko i mamy taką gąbeczkę. Poczekajcie. A się malne. A poczekajcie.
No i widzisz, od razu jest. I jak ta lala, zobacz. No nie wiem, to musisz...
Ja sobie plamę zrobiłam. To jest jakiś butter blush.
Czy co, z masłem?
Smash. Widzę?
Tak, jeszcze chyba byś musiała zblendować to.
Dziwny kolor.
Teraz już nie widzę tego w ogóle. <laughs>
No w każdym razie pod czwóreczką mamy róż.
Brzoskwiń.
I twój kalendarz, dzień czwarty.
Mój kalendarz. Powiem wam, że aż się po prostu z dnia na dzień coraz bardziej boję. Boję się tego, że już nie będzie nic do kuchni. Wczoraj był ten otwieracz butelek. A, dzisiaj widzicie, szybka identyfikacja, numer 4. Cięższe jak wczoraj. Czekaj, co? O, dzisiaj coś, czekaj, wpłynie. Co to? A, okej. Cleaner. Toy. Toy, toy? Jest jedno. Jedno toy jest. Czyli to nie jest do toy toya. Ale to jest, czekaj, toy. Zabawka, czyli chodzi im generalnie dzisiaj, słuchajcie, to jest o to, że można te wszystkie sprzęty, które do tej pory mieliśmy, można je wyczyścić. A, czyli... A, no widzicie, i tu po prostu, gdzie jest ten otwieracz do butelek? No i widzicie, i to właśnie się pryska i czyści w ten sposób wszystkie te szczotki do włosów i ten otwieracz do butelek. Wszystko można elegancko mieć cały czas czyste. Także dzisiaj widzicie, no pomyśleli o wszystkim. Dzisiaj mamy także też coś do czyszczenia. I to po prostu ma dezynfektant i teraz wiecie, ta szczotka, która była w dniu pierwszym, idealnie, no bo szczotki no trzeba dezynfekować co jakiś czas. Z tym otwieraczem to nie wiem czemu, ale może też. W każdym razie, jeżeli jesteście ciekawi, co będzie w dniu piątym, zapraszam jutro około godziny 19. No ja sobie teraz poczyszczę te wszystkie zabawki.